Maciej Kurzajewski nie mógł powstrzymać łez. Wzruszające sceny tuż przed jego odpadnięciem z TzG. Maciej Kurzajewski odpadł z Tańca z Gwiazdami, ale nikt nie odbierze mu wsparcia, jakie otrzymał od najbliższych. To, jak ważne są dla niego relacje z rodziną, dziennikarz udowodnił w rozmowie z Lenką Klimentovą. Gdy zaczął wątek swoich synów, nie mógł powstrzymać łez, które naraz skupiły się w kącikach jego oczu. To w ogóle jest niepojęte, zaczął drżącym głosem. Maciej Kurzajewski kończy przygodę w Tańcu z Gwiazdami. Zaskakujące sceny w dwóch odcinku Maciej Kurzajewski i Lenka Klimentowa na przestrzeni 2 tygodni trwania 16 edycji Tańca z Gwiazdami zdobyli łącznie 56 punktów od jury, co dało im 8. miejsce w rankingu. Widzowie zdecydowali jednak, że to oni jako pierwsi pożegnają się z tanecznym show Polsatu. Dziękuję, że było mi to dane, dziękował na koniec Maciej Kurzajewski. Wybór podzielił internautów, którzy w komentarzach typowali inną parę. Finalnie, jak twierdzą niektórzy, na niekorzyść dziennikarza mogła przeważyć afera z konfliktem między nim a jego byłą żoną, Pauliną Smaszcz. Reporterka serwisu Jastrząb Post porozmawiała na ten temat z Filipem Gurłaczem, aktorem tańczącym w parze z Agnieszką Kaczorowską. Zapytała, czy prywatne życie Macieja Kurzajewskiego faktycznie mogło przesądzić sprawę. Tak, zawsze. Jeżeli jesteś spoko człowiekiem i dzielisz się tym publicznie z ludźmi, to ma to wpływ, jak ludzie cię postrzegają. Jeżeli zrobisz błąd, ludzie często pochopnie cię oceniają, stwierdził. Cokolwiek wpłynęło na decyzję widzów, można tylko to domniemywać. Faktem jest natomiast, że Maciej Kurzajewski nie wypadł najgorzej i duża w tym zasługa jego obu partnerek, zarówno tej życiowej, jak i tej w tańcu. O Lence Klimentowej dziennikarz wypowiedział się niezwykle ciepło chwilę po tym, jak usłyszeli werdykt.
To jest świetna nauczycielka. I jeśli kiedyś będziecie zastanawiali się, kto może najlepiej nauczyć was tańca, to jest tylko jedna osoba według mnie, Lenka Klimentowa, słyszymy na opublikowanym w mediach społecznościowych nagraniu. Z kolei Katarzyna Cichopek podnosiła go na duchu od kilku tygodni, czyli od momentu, w którym przyjął propozycję udziału w Tańcu z Gwiazdami. Ukochana zapewniała go, że mimo wszelkich obaw, z pewnością sobie poradzi. Zjawiła się także na widowni podczas pechowego 2 odcinka. Przy stoliku towarzyszył jej młodszy syn Macieja Kurzajewskiego i Pauliny Smaszcz, Julian Kurzajewski. Drżący głos Macieja Kurzajewskiego. Wzruszył się na myśl o synach. Obecność syna z pewnością dodała Maciejowi Kurzajewskiemu otuchy i pewności siebie. Ten moment był również ważny dla Juliana, którego łączy z ojcem bardzo silna więź. Rafał Maserak, przystępując do oceny występu Macieja Kurzajewskiego i Lenki Klimentowej, przekazał dziennikarzowi, że dostrzegł, jak jego syn ze wzruszeniem śledził każdy krok. Wcześniej wzruszenie widzieliśmy po stronie Kurzajewskiego, który w rozmowie ze swoją partnerką w tańcu wyznał, co dla niego jest najważniejsze. Materiał wyemitowano przed pojawieniem się pary numer 2 na parkiecie. Dowiedzieliśmy się z niego, że miłość do własnych dzieci jest dla prezentera Halo tu Polsat jej najlepszym rodzajem. Ja kocham swoich synów i uważam, że to jest taka najpiękniejsza, najpełniejsza i najbardziej bezwarunkowa miłość. To jest najlepsza miłość, jaka w życiu mogła mnie spotkać, zaczął. Jakiś czas temu dziennikarz miał ponadto szansę przebiec z synem maraton. To wydarzenie szczególnie utkwiło mu w pamięci. I jak szukam najbardziej wzruszających momentów w życiu, to jest to chyba pierwszy maraton, który przebiegłem z moim synem. To w ogóle jest niepojęte, kiedy stajesz z własnym dzieckiem na starcie, w tłumie 50 tysięcy ludzi. Czułem radość, wzruszenie ogromne, miałem łzy w oczach. I widziałem taki filmik, jak wbiegamy razem na metę.
Ja miałem łzy w oczach, ale on płacze, płacze jak małe dziecko. To jest tak wzruszający moment. Na koniec Maciej Kurzajewski wykonał telefon do syna. Oboje zadeklarowali w rozmowie, że mogą liczyć na swoją wzajemną pomoc.